Siemano wam, siemano moi kochani, z tej strony Riko, a dzisiaj ze mną jest Marlenka. Niestety Marlenka nie może mówić do mikrofonu, ponie, ponieważ y, będzie grała y, jak się gotuje. Y,
Straszne przekąski.
straszne przekąski.
Na Halloween, na tą porę.
Aku- na Halloween, a teraz jest teraz pora na to. Y,
Przeczytajcie opis, tam mamy yy, co trzeba robić w konkursie, który będzie teraz.
tak, tak, tak. Ale ja wam, ja wam teraz to streszczę.
Jakie są nagrody.
Y, podajcie grę, skąd ściągnąć i jak się nazywacie w grze. Piszcie w komach. Pierwsze miejsce, cała seria. Drugie miejsce, połowa serii. Zaś trzecie miejsce to pięć odcinków. A teraz przyglądajcie się, jak Marlenka gra.
Lub gotuję.
Pawian y, jest z nami, tylko że nie może gadać, bo ma chore gardło. Eee,
A tak naprawdę to mówi same głupoty.
tak, i ma chore też gardło.
No, chociaż czasem powie coś.
Hmm. Ale to jak już to powie tak. Ble, ble, ble.
No i co tam możemy powiedzieć?
No.
Dużo ćwiczyliśmy. No Riko, mów coś jeszcze.
Eee, chciałem wam pokazać pana Śmietankę, którym ja jestem. Żartuję, nie jestem panem Śmietanką, tylko po prostu se żartuję. Ym, w kolejnym odcinku pokażemy, jak Marlenka robi domek z pierników.
Kto wie, może nie.
No, ale... Albo nie, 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 nie. Już wiemy, co zrobi. Zrobi koteczka.
No ale jeszcze może będziemy gotować.
Może zrobić... Tak, tak, tak.
Naprawdę.
No, ale to będzie... Nie wiem kiedy. Eee...
No i co tam jeszcze możemy powiedzieć? Może Riko za cicho mówi.
Eee...
No nie wiem.
<laughs>
I Riko oszalał.
Włożyłem sobie mikrofon do buzi.
No.
O ja.
Pamiętajcie. Musicie koniecznie, Riko, powiedz co koniecznie.
Musicie koniecznie dawać łapki w górę. Musicie koniecznie dawać łapki w górę!
No i tak wolę, żebyś głośno krzyczał.
No i co tam jeszcze powiemy?
W następnym odcinku możliwe, że powiemy żarcik o szkole. Możliwe.
Jaka jest szkoła? W sumie to każdy wie, że jak telewizja, nie?
No.
Tylko bez telewizji.
No.
No, co tam jeszcze powiemy?
No nie wiem.
Może teraz chwila ciszy.
Tak. Uczymy Marlenka jak gotuje ciszą.
No, akurat palce wiedźmy.
No.
Mam nadzieję, że to was nie obrzydzi, nie obrzydzi ciastkami.
To są i tak ciastka.
No.
Hmm.
Hmm.
Jeszcze ciepłe.
Pięć minut poczekamy i już. Teraz kładziemy palce i tak cały czas.
Zapraszamy wszystkich do konkursu. W tym konkursie
No i co tam jeszcze powiemy?
powinno się zgłosić chociażby dwadzieścia osób. Ze dwadzieścia, co nie?
Nagrody są dla czterech do czterech osób.
Tak, tak, tak. Ale jeszcze jest wyróżnienie.
No właśnie, właśnie mówię o...
Za Minecrafta i za Simsy. Jak y, dacie Minecrafta, macie obie z nami serii.
No.
Y, z Minecrafta. A jak dacie Simsy, to macie y,
Jedną serię.
jedną całą serię Simsów.
Bardziej nam chodzi o Minecrafta.
No.
Ja może otrzymam Minecrafta od rodziców, co może słyszeliście, bo my słyszeliśmy.
Tak, tak.
Na razie wyglądają apetycznie te ciastka, nie?
Tak.
No. Riko, mów dalej.
Mm.
A, i polecam strony bajek. Tam są takie bajeczki różne dla małych dzieci.
Tak, tak. Tak.
No ale są też filmy różne.
Chyba, że... Tak.
Oglądałem na przykład, już oglądałam nawet pierwszy odcinek Wolf Blood. Bardzo fajne. Dużo filmów. A teraz jeszcze mam takie pytanie. O, już jest. Już nie mam żadnego pytania.
Pawian, powiesz coś? No, słyszeliście pawiana, ma chore gardło.
No. Ale na pewno podobuje, podobają mu się te paznokcie.
No. Pawian, chcesz je zjeść? <laughs> Pawian.
To znaczy, ten pawian także uczy się mówić.
Tak, tak. Bo naprawdę okłamaliśmy was. On nie umie mówić.
No, ale też ma chrypę. Bo tak to powie na przykład mamo.
U- Uczyliśmy, uczymy go cały czas.
No, może w końcu powie. A, i jeszcze jedno.
Zna tylko słowo dynia i gwałcić.
Jeszcze jedno. Co jakiś czas
<laughs> Ha.
będą przychodzić do nas goście. W tym odcinku akurat jest Pawian.
No.
Ale będą przychodzić goście i będą śpiewać.
Postaramy się zaprosić, e, o ile Kalim i Król Julian, o ile to oglądacie, chciałem, chcieliśmy was zap- i Tusiaczek, chcieliśmy was zaprosić do naszego filmu z Minecrafta.
I Tusiaczek. No. Jak oczywiście będziemy mieli. Jeszcze tam trochę pokombinujemy, by mieć dla, dla wielu osób.
Tak, tak, tak.
Dobrze, to może już skończymy.
Tak. E, żegnamy się z wami gorąco.
Mm. Jak skończymy tą serię, to zrobimy kolejne.
Tak. Dawajcie łapki w góry. E, I Pawian, pożegnaj się. Pa! E,
Nauczył się już jednego słowa.
tak.
To papa.
Pa!
Papaśki.
Siema!
Papaśki.